Chodź. Nie trzeba z nią się szarpać, z ręką weź, ona idzie. Jest bardzo, bardzo dobrze ułożone zwierzę. Trrr, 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 trrr. Panią jeszcze nie znają, ale też mocno przy pani nie panikują. Byłem dziesięć lat temu na wystawie w Szepietowie i hodowca z Bydgoszczy przywiózł taką ładną rasę białą, która mi się spodobała. A wcześniej byłem we Francji na wystawie z koniami i widziałem te stada białych krów chodzących na tych francuskich łąkach. I to się mi spodobało, jak zobaczyłem, że są tutaj w Polsce, to pomyślałem ich zakupić. No i zakupiłem tą rasę i przez dziesięć lat już hoduję to. No, ta hodowla mi odpowiada, zwierzęta są łagodne, wszystko z nimi da się zrobić. Jeśli chodzi o żywienie, to nie mają dużych wymagań. Po prostu może być pasza słabsza, było tej paszy, byle byłoby dużo, nie? Nie wymagają luksusowych tam pasz, które inne zwierzęta potrzebują, żeby rosnąć. Oni będą rosły na zwykłej trawie, mają tu obszar dwanaście hektarów, mają las, mają dwa źródła wody, gdzie chodzą pić. Jest też w wannie woda, na przykład jak zechcą przyjść sobie napić się, także mają warunki naprawdę dobre do tej hodowli, to wszystko jest właściwe. No i dzięki temu przy takiej selekcji, po części też selekcja się prowadzi przez cały czas, udało mi się zdobyć najwyższe trofea na wystawie w tym roku w Szepietowie, bo w dwa tysiące dziewiętnastym zająłem czempiona, a w tym roku już zająłem trzy tytuły: czempion, wiceczempion i superczempion. Więc efekty widać, że ta rasa po prostu sprzyja dla hodowcy i dla samego siebie też. Bydło czuje się dobrze, są zdrowe. Nie mam często wizyt lekarskich, nie prowadzę jakichś dodatkowych szczepień, tak jak niektórzy rolnicy. Po prostu sami, same w sobie są tak zdrowe i odporne, że nie wymagają dodatkowych ingerencji lekarzy. Wygląd to białe to zawsze takie ekskluzywne się wydaje, nie? Oni są zawsze czyste, oni zawsze są dostojne. No i nawet jak gdzieś się oddalą daleko, to białe zawsze widać. Na przykład jak w nocy, no to wiadomo, ciemne bydło jest niezauważalne, a białe zawsze widać z daleka i widać gdzie są, łatwo ich odnaleźć. Porody są y, też y, pewne rzeczy trzeba zasięgnąć wiedzy, żeby wiedzieć jak kryć, szczególnie pierwiastki. Ja do pierwiastek stosuję nasienie takiego byka, po którym jest małe potomstwo. I przy pierwiastkach wtedy są lżejsze porody i nic złego się nie dzieje. A później to już po prostu nie ma żadnych przeszkód. Tylko właśnie przy pierwszym porodzie warto zastosować ten system mniejszego potomstwa i jest po kłopocie.
A jak jest z opłacalnością takiej hodowli?
Opłacalność to każdy rolnik ma, że tak powiem, we własnej głowie, nie? Jeśli produkuje to globalnie, to robi ten pieniądz na ilości, nie? Wtedy po prostu ta ilość, marża tam czystego mu wychodzi pięć czy dziesięć procent i on na tym jakoś tam wyjdzie. W moim przypadku koszty są bardzo małe, a marża na sztuce jest bardzo duża, dlatego że jak na wiosnę wypuszczę te stado, to praktycznie do późnej jesieni mnie nie kosztuje to praktycznie prawie złotówki. To jest daremna trawa, która sama rośnie, nawozów żadnych tu nie sieje, kosztów nie mam żadnych. Więc to jest pół roku ponad daremnej hodowli, więc tu zostaje kawał pieniądza w kieszeni. To jest główny biznes w opłacalności. A na zimę to wiadomo, paszę się przygotowuje i zimą już jedzą to, co lubią. Rasa Charolaise jest popularna szczególnie we Francji. W Polsce niekoniecznie aż tak bardzo popularna. Mało, mało jest Charolaisa. Jest kilka hodowli na Podlasiu, ale to naprawdę można na palcach policzyć. Nie ma tego zbyt wiele. Ludzie jeszcze nie przyzwyczaili się do tego. Najbardziej popularna jest rasa Limousine. Ja z Limousine z początku miałem też więcej, ale w tej chwili z Limousine schodzę całkowicie i zostanie tylko Charolaise.
A dlaczego? W czym jest lepsza?
Przede wszystkim charakter, to jest jeden plus. Przyrosty są szybsze i większe niż w Limousine, no i niekłopotliwe w hodowli.
Jak duże stado obecnie w pana gospodarstwie?
Obecnie jest szesnaście sztuk, nie jest to dużo, bo sprzedałem dzisiaj akurat trzy sztuki zostały sprzedane, także to wystarcza, żeby naprawdę porządnie to ogarnąć.
Każdy marzy, żeby mieć w swoim stadzie super czempiona?
No każdy marzy i każdy by chciał, nie? Ja też się nie spodziewałem i nie liczyłem, bo jak dwa lata temu dostałem czempiona, no to byłem bardzo zadowolony i myślałem, że więcej się nie da. Ale się okazało, że w stadzie, w stadzie miałem takie jałówki naprawdę piękne z tej linii francuskiej, stuprocentowe, bo mam stado pod oceną i należę do Polskiego Związku Hodowców Bydła, więc to jest też pod kontrolą i dokumentacja, i pokrój, i rodowody, i wszystko. Więc pomyślałem, że wystawię cztery sztuki, nie? No i z tych czterech trzy się okazały na wystawie, że pobiły po prostu wszystko, inne rasy zostały w tyle i Charolaise został super czempionem z mojego stada, więc jestem z tego bardzo dumny. I to potwierdziło mnie też, że jednak Charolaise to jest coś.
Jak wyglądają przygotowania bydła do wystawy?
No, trzeba zadbać o parę drobnych szczegółów. Nie są to jakieś ogromne koszty i, i ogromne problemy. No ale trzeba zrobić te kopyta, na przykład taka firma jest, która przyjeżdża trzydzieści pięć złotych za sztukę, maszyna specjalna, tak, tak zwany kombajn, nie? Przypina pasami, przychyla krowę na bok, maszynko się czyści te kopyta, stawia krowę spokojnie, ona się nie naszarpie przy tym, nie namęczy, to jest bardzo dobra, nowoczesna maszyna do tej roboty. Niewielki pieniądz, a krowa już chodzi stabilnie, kopyt wygląda zgrabnie. No i później jeszcze zostaje umyć elegancko.
I to wszystko.
Dokąd trafiają pana sztuki, sztuki z pana gospodarstwa? Gdzie trafiają?
To jest stado hodowlane, jest stado pod oceną, więc wiadomo, że cel główny jest do hodowli dalszej. Bo na mięso się hoduje trochę inaczej, się po prostu ładuje w nich koncentraty, żeby to tylko wagę złapało i szybciej na mięso sprzedać. Jeśli hodowlane, to się trochę inaczej to przygotowuje te zwierzę, ono nie musi szybko rosnąć, musi się dobrze rozwinąć, żeby były pełne gabaryty do porodu, pełny wiek do porodu. U Charolaisa jest tak zwane wymagane dwadzieścia cztery miesiące do krycia, więc to jest idealny termin. Wtedy jałówka jest dobrze wyrośnięta i nie ma problemów przy porodach. Bo jak wcześniej ktoś sobie chce szybciej, no to wtedy psuje stado i wychodzą tak zwane niekorzystne sytuacje. A tak to jest ok, jak się dobrze to wszystko pilnuje.
Żal rozstawać się?
Jak odjeżdżają, zazwyczaj zwierzęta moje są sprzedawane do ludzi z polecenia, nie? To więc ja wiem, do kogo to zwierzę jedzie i wiem, w jakich warunkach będzie i nie muszę się mocno martwić. Gdybym nie znał tego miejsca, gdzie to zwierzę trafi, to mógłbym sobie przypuszczać, że może nie będzie całkiem tam tak jak trzeba, ale akurat te miejsca, gdzie wyjeżdżają, no to każdy wie, że tam będzie dobrze dla nich.
Czy jest pan dumny ze swojego stada?
Stado ze mnie, a ja ze stada. <laughs> To razem współgra. To są częściowe przyjaciele człowieka, tak można powiedzieć, nie? Bo małe stado, człowiek ma kontakt z nimi codziennie, na łąkę się zajdzie, przyjdą, można z nimi trochę czas spędzić, popatrzeć, czy jest wszystko dobrze w stadzie, czy jakaś tam rójka, czy jakieś tam inne rzeczy się złe nie dzieją, czy dobre, i to wszystko się zauważy, jest, jest w porządku. No to jest jedno i drugie, to nie ma, że tylko przyjaciel, ale nie ma, że tylko biznes, bo to wiadomo. Przyjaźń jest, ale pieniądz też jest ważny, więc się pilnuje jednego i drugiego. Musi to wszystko, musi to wszystko grać ze sobą. No ta pani to akurat była czempionem w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ona jest już doświadczona, rozumie, co to znaczy gdzieś pojechać. Nie ma problemu przy załadunku, tak jak na przykład bydło ludzie hodują i chcą pojechać na wystawę, bo są fajne, ale nigdy nie miały kontaktu z transportem, z uzdeczką, z prowadzeniem, więc te bydło nie zachowuje się aż tak spokojnie. Moje na przykład, jak jadę na wystawę i idę, to ja nie muszę z tym bydłem się szarpać. Po prostu gdzie ja idę, tam oni idą. Ja wchodzę na samochód, ona za mną wchodzi. Ja się obracam, ona też się obraca. Więc to jest tak ułożone stado, że nie ma żadnych problemów i, i nie stresują się przy takim czymś. Zaufanie jest u zwierząt do człowieka bardzo ważne i, i ogromne, bo na przykład jak mam taką łąkę, gdzie jest rów i próbowałem raz przegonić ich tak normalnie idąc za nimi, nie chciały iść w ogóle. Więc podeszłem, wziąłem jedno ze smycz i już za mną szła bez żadnego problemu, była pewna, że jak ja idę, to i ona może iść. I za nią poszło cała reszta stada. Więc to tak działa. A tak te piętnaście czy dwadzieścia to jest sam raz na moje możliwości, jeśli chodzi o budynki, i o pastwiska, i o siano, więc
Satysfakcja jest, widzę.
Satysfakcja jest i mocno rozpędzać się nie ma co, bo wejść w duże ilości to trudniej to ogarnąć i jest też dużo niedociągnięć. Częściej zdarzy się upadek jakiś, zły poród, a tak to się wszystko na bieżąco dopilnuje i jest pełny komfort.